Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona ogarnęły Ciebie i Twoich bliskich. Dzisiaj mój głos woła o Ciebie. To nie przypadek, że jesteś tutaj właśnie teraz. W tej dokładnej chwili działam, układam każdy szczegół Twojego dnia, aby te słowa dotarły do Ciebie. Jest coś pilnego, co muszę Ci powiedzieć. Nie ignoruj tego, co mówię. Czas jest cenny, a to, co dziś wydaje się pewne, jutro może być poza Twoim zasięgiem. To nie przypadek, że ten film trafił do Ciebie. To moja miłość otacza Cię, dotyka Twojego życia i woła, byś się obudził, zanim będzie za późno. Twoje imię zostało wypowiedziane w niebie. A kiedy tak się dzieje, to dlatego, że nadszedł czas zmiany. To nie przesada, to nie emocje. To duchowa rzeczywistość. I Ty to czujesz w środku. Czujesz, że nie możesz już dłużej zamiatać wszystkiego pod dywan. Czujesz, że ta wiadomość to nie tylko kolejny tekst, to ja mówię do ciebie. Widziałem zamęt w twoim umyśle. Widziałem ciężar w twoim sercu. Widziałem, jak próbowałeś się uśmiechać ze zmęczoną duszą, próbując być silnym, gdy wewnątrz wszystko krzyczało. Widziałem momenty, w których udawałeś, że wszystko jest w porządku, żeby nikogo nie martwić. Widziałem, kiedy płakałeś w ciszy. Byłem tam. I mimo tego wszystkiego wytrwałeś. Nie poddałeś się. Może się czołgałeś, może się potykałeś, ale nie zatrzymałeś się. I dlatego właśnie teraz tu jestem, mówiąc ci, nadchodzi moment przełomu. Ale potrzebna jest twoja pełna decyzja i oddanie. Są niewidzialne łańcuchy, które próbują cię zatrzymać. Są głosy, które próbują uciszyć twoje powołanie. Toczą się duchowe bitwy, o których nawet nie masz pojęcia. Ale ja walczę za ciebie. Zrywam więzy. Oddalam ludzi, którzy tylko cię opóźniają. Oczyszczam twoją drogę, ale ty musisz zdecydować się być posłusznym. Posłuszeństwo to nie kara. To ochrona. To klucz, który otwiera drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. A jeśli się teraz nie określisz, będziesz ciągle żyć w prawie. Zawsze o krok, zawsze na krawędzi, ale nigdy naprawdę w tym, co dla ciebie przygotowałem. Modliłeś się o odpowiedź. Prosiłeś o kierunek. A teraz ja mówię, to ja tu jestem. I to jest odpowiedź. Nie czekaj dłużej. Nie odkładaj swojej decyzji duchowej. Nie traktuj jako byle czego tego, co niebo traktuje z najwyższą powagą. Nie chcę twojego strachu. Chcę twojego oddania. Nie chcę udawanej siły. Chcę szczerego serca. Nie proszę, żebyś wszystko zrozumiał, proszę, żebyś zaufał. Żebyś był posłuszny. Żebyś przestał walczyć sam.
Żebyś pozwolił mi działać. W tej dokładnej chwili uwalniam wyzwolenie. Duchowe kajdany są zrywane. Mury upadają. Ale jeśli twoje serce pozostanie zamknięte, nic się nie zmieni. Mogę uczynić wszystko nowe, ale potrzebuję, żebyś powiedział: tak, Panie. Teraz twoja kolej. Nadszedł czas, by przestać spychać swoją wiarę na koniec listy. Czas przestać chować się za wymówkami. Wiesz, że są zachowania, które muszą się zmienić. Wiesz, że są rozmowy, które już ci kazałem zakończyć. Nie chcę ci dziś dać komfortu. Chcę cię obudzić. Potrząsam twoją duszą, bo kocham cię zbyt mocno, by zostawić cię tam, gdzie jesteś. A jeśli będziesz dalej udawać, że to nie do ciebie, pozostaniesz uwięziony w cyklu, który się skończy dopiero wtedy, gdy będziesz posłuszny. Napisz w komentarzach: chcę żyć nowym życiem od Boga. Bo są jeszcze rzeczy, które musisz dziś zerwać. I są wyzwolenia, które przychodzą dopiero wtedy, gdy przestajesz uciekać przed prawdą. Wiesz, co cię wiąże. Wiesz, co spowalnia twoje życie. Wiesz, co odbiera ci energię, wiarę, pokój. A mimo to nadal to niesiesz. Chowasz się. Udajesz. Robisz dobrą minę do złej gry. Ale ja widzę. Widzę, jak próbujesz udawać siłę, by nie pokazać, że jesteś bliski upadku. Widzę, jak zakładasz uśmiech, a w środku wołasz o ratunek. Dlatego nie przestałem mówić. Bo są niewidzialne łańcuchy, do których już się przyzwyczaiłeś. Nie stworzyłem cię, żebyś żył uwięziony w ciężarze emocjonalnym, duchowym, a nie otoczony strachem przebranym za ostrożność. Chcę widzieć cię wolnym. Lekkiego, stanowczego. Po mojej stronie. Ale do tego potrzeba wyrzeczenia. Modliłeś się, prosząc o nowy początek. Prosiłeś o nowy czas. Ale aby coś nowego mogło się narodzić, pewne rzeczy muszą umrzeć. I tak to będzie bolało. Ale to ból, który leczy. To cięcie, które oczyszcza. Muszę poruszyć obszary, które trzymasz zamknięte od bardzo dawna. I powiem wprost, albo pozwolisz mi wejść, albo wszystko zostanie po staremu. Przestań uciekać przed zmianami, o których wiesz, że musisz je wprowadzić. Są relacje, które już kazałem ci zostawić. Są miejsca, o których już ci mówiłem, że cię ranią. Są nawyki, które oddalają cię ode mnie, a ty nadal się ich trzymasz. Chcesz, żebym poruszył niemożliwe, ale nie chcesz zrezygnować z tego, co cię powstrzymuje. Chcesz, żebym spełnił obietnicę, ale ciągle wybierasz skróty. Ja nie działam przez skróty. Ja działam przez posłuszeństwo. A jeśli chcesz żyć tym, co przygotowałem, musisz powiedzieć dość wszystkiemu, co już nie pasuje do twojej wiary. Będą ludzie, którzy się oddalą.
Będą drzwi, które się zamkną. Będą miejsca, które stracą swój urok. Ale wszystko to jest częścią oczyszczenia. Oddzielenia. Przygotowania. Bo tych, których wybieram, kształtuję. A tych, których kształtuję, podnoszę. Twój ból nie jest przypadkowy. Twoja walka nie jest pusta. Twoje zmęczenie ma powód. To znak, że jesteś bliżej, niż myślisz, aby doświadczyć tego, co już dla ciebie uwolniłem. Ale ostateczna decyzja jest w twoich rękach. Nadszedł moment, w którym albo zrywasz ze starym, albo tracisz to, co nowe. Albo rozerwiesz to, co cię więzi, albo nadal będziesz karmić cykl, który cię wyczerpuje. Nie ma sensu prosić o zmianę i jednocześnie trzymać się tych samych zachowań. Wiara bez działania niczego nie buduje. Niczego nie odblokowuje. Niczego nie porusza. A ja jestem tutaj, mówiąc po raz kolejny, to ja mówię do ciebie. To nie złudzenie. To nie wyobraźnia. To odpowiedź. To kierunek. To niebo wzywa cię do działania. I jeśli jeszcze raz to zignorujesz, potem nie mów, że nie próbowałem. Coś wielkiego ma się narodzić. Ale to od ciebie zależy, czy mi pozwolisz to zrobić. Albo teraz się podniesiesz, albo dalej będziesz chodzić w kółko, aż znów opadniesz z sił. Ale jeśli dzisiaj mi posłuchasz, jeśli dzisiaj zerwiesz z tym, co cię więzi, nawet jeśli będzie boleć, zobaczysz, jak niebo się rozdziera z twojego powodu. Doświadczysz tego, o czym wielu tylko marzy. Napisz w komentarzach, wierzę, że Bóg już działa. Dziś kończy się pewien cykl. Stary czas się kończy. Ale żeby to naprawdę nastąpiło, musisz być posłuszny. Bo nie ma sensu, że ja poruszę wszystko, jeśli ty się nie poruszysz. Nie ma sensu, że zrywam łańcuchy, jeśli ty nadal trzymasz kajdany. Coś nowego nadchodzi. Ale najpierw muszę wyrwać to, co nadal ciągnie cię w dół. I ty dokładnie wiesz, co to jest. Nie muszę tego wymieniać. Wystarczy, że podejmiesz decyzję. Wybór stoi przed tobą. I to teraz. Nie lekceważ tego. Niebo krzyczy o ciebie. A kto wytrwa do końca tej wiadomości, kto nie ucieknie od tego, co słyszy, ten otrzyma objawienie, które zmienia wszystko. Bo kiedy ja mówię, ja działam. Ale nie dzielę mojego głosu z tymi, którzy lekceważą moją drogę. Próbowałeś już wszystkiego. Szukałeś na wiele sposobów. Ale dopiero teraz poczułeś ten wstrząs. Wiesz dlaczego? Bo teraz to już nie jest próba. Teraz to decyzja. Doszedłeś do granicy. Niebo jest w ruchu. I to ja cię wołam.
Pilnie. Jeśli to, co teraz słyszysz, poruszyło cię, jeśli dotarło dokładnie tam, gdzie trzeba, to nie ignoruj. Nie uciekaj. Nie udawaj. Potwierdź teraz, że zrozumiałeś, co ja robię. Napisz w komentarzach, chcę żyć celem, Boże. Znam to, co próbujesz ukryć przed wszystkimi. Znam myśli, które cię duszą, gdy dom jest cichy. Znam wspomnienia, których unikasz, lęki, które chowasz za uśmiechem, decyzje, które odkładasz, bo nadal próbujesz się zrozumieć. Ale teraz to już nie jest czas na zrozumienie. To czas na postawienie się. Prosiłeś o kierunek, ale stoisz w miejscu, czekając na idealne warunki, które nigdy nie nadejdą. Nie do tego cię powołałem. Nie po to, żebyś chodził jak po skorupkach, ani żebyś zależał od czyjejś aprobaty. Powołałem cię do posłuszeństwa, nawet bez mapy, nawet z bijącym sercem, nawet ze złamaną duszą. Bo tego, kogo ja powołuję, ja też podtrzymuję. Niebo się spieszy. Nie dlatego, żeby cię przestraszyć, ale dlatego, że czas, który straciłeś tam w tyle, został już naprawiony tutaj, w górze. I teraz jest przygotowane uwolnienie, które ma spaść na twoje życie. Ale ono nie spada na wątpliwość, ani na bunt przebrany za ostrożność. Ono spada tylko tam, gdzie jest wiara i decyzja. Mówię o rzeczach, które wywrócą twoje życie do góry nogami. Sytuacje, które teraz wydają się chaotyczne, zaczną się porządkować. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzą się z naturalną lekkością. Ludzie, którzy cię zlekceważyli, zobaczą, jak jesteś używany przeze mnie. Ale to wszystko wydarzy się dopiero wtedy, gdy przestaniesz słuchać głosu strachu, jakby to była prawda. Jedyny głos, który powinien teraz w tobie rozbrzmiewać, to mój. Dość już targowania się z przeszłością. Dość dawania miejsca myślom, które cię nie budują. Dość karmienia tego, co już umarło. Ty już wiesz, co musisz odciąć. I tak to będzie bolało. Ale ten ból będzie drzwiami do uzdrowienia. Do wolności. Do przemiany. Nie słyszysz tego przez przypadek. Przygotowałem tę chwilę z precyzją. I jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że twój duch rozpoznał, że to ja cię przyciągam z powrotem. Wołam cię po imieniu. Ustawiam cię z powrotem na torze celu, który nigdy nie zniknął z mojego serca. Jest obietnica zatrzymana. Coś wielkiego, co jeszcze nie popłynęło, bo brakowało jednej rzeczy, twojego pełnego poddania. Bez wymówek. Bez później. Bez usprawiedliwień. To jest teraz. Wyrwam strach z korzeniami. Uciszam winę. Zrywam niewidzialne przymierza, które trzymały cię w cyklu powtórzeń. Ale żeby to się dopełniło, potrzebna jest twoja zgoda. Nie jesteś słaby.
Nie jesteś zapomniany. Nie jesteś zbyt mały, by żyć tym, co zaplanowałem. Jesteś wybrany. Oddzielony. Oznaczony. A tego, kogo oznaczam, prowadzę do końca. Ale nie zmuszam nikogo, żeby za mną szedł. Dlatego dzisiaj to ty decydujesz, czy idziesz dalej, czy zostajesz przy tym, co już dawno powinno się skończyć. Niebo milczy dla wielu ludzi, ale dla ciebie ja krzyczę. Bo wciąż wierzę w twoją odpowiedź. Wciąż wierzę w twoją decyzję. Wciąż wierzę w to, co sam zasiałem w twoim wnętrzu. A jeśli ty też w to uwierzysz, to oddaj mi w końcu wszystko, co jeszcze cię wiąże. Dość połowiczności. Dość odwlekania. Dość robienia tylko tego, co wygodne. Chcę całego twojego życia. Bo tylko wtedy mogę uczynić wszystko nowe. Napisz w komentarzach: Boże, każdego dnia widzę Twoją troskę w moim życiu. Ta wiadomość dotarła do Ciebie, bo niebo postanowiło działać. To nie był przypadek. To było powołanie. A teraz wszystko zależy od Ciebie. Czujesz, że musisz coś zrobić, ale nie wiesz co. Czujesz, że coś próbuje cię ściągnąć w dół, uciszyć, zatrzymać. Jakby jakaś presja próbowała odebrać twojej duszy oddech. I tak właśnie się dzieje. Wróg wyczuł ruch nieba. Poczuł, że Boża obecność się zbliża. I wpadł w panikę. Bo kiedy Bóg decyduje się działać, żadna siła nie może go powstrzymać. Ale jest coś, co musisz zrobić, musisz wytrwać. Nie wystarczy zacząć i się zatrzymać. Nie wystarczy usłyszeć i zapomnieć. Bóg nie chce tylko jednej chwili. On chce twojej decyzji. On już stoi z mieczem w ręku, łamiąc to, czego nikt nigdy nie widział. A jeśli myślisz, że to przesada, to znaczy, że jeszcze nie zrozumiałeś powagi tej chwili. Są rzeczy, które odejdą z twojego życia dopiero wtedy, gdy wybierzesz właściwą stronę wojny. Bo tak, to jest wojna. I zostałeś wezwany. Są głosy w twoim umyśle, które mówią ci, że nie jesteś wystarczający. Że za dużo zawiniłeś. Że nie zasługujesz. Że jest za późno. Że nie ma sensu próbować. Wiem, że te głosy istnieją, bo słyszałem, jak próbowały cię zatrzymać. Ale pozwól, że ci powiem, zostałeś wybrany mimo wszystko. Nie patrzyłem na to, co zrobiłeś. Patrzyłem na to, co jeszcze możesz przeżyć, jeśli przyjmiesz to, co przygotowałem. Nie powołałem doskonałych. Powołałem ciebie.
Bo Twoje imię było zapisane w niebie, zanim jeszcze zrozumiałeś, czym jest wiara. Próbowałeś już wszystkiego. Szukałeś w ludziach, w miejscach, w pustych odpowiedziach. A teraz nadszedł czas, by zrozumieć, że zmiana, której tak bardzo pragniesz, nie przychodzi z zewnątrz. Przychodzi z góry. Przychodzi ode mnie. I to nie jest magia. To postawa. To rezygnacja. To decyzja, by przestać uciekać tam, gdzie nie ma wyjścia. Myślisz, że to całe zmęczenie to coś normalnego? Ta chęć, żeby zniknąć, ta ciągła irytacja, ten ucisk w klatce piersiowej bez powodu? Nie, to nie jest normalne. To jest duchowe. To odbicie niewidzialnej wojny, która już trwa i to ty jesteś celem. Ale ja postanowiłem wkroczyć. A kiedy ja wchodzę, wszystko zaczyna się zmieniać. Tylko że jest jeden szczegół, musisz mi pozwolić. Nie ma już czasu, żeby to dalej odwlekać. Ty wiesz, że jesteś zablokowany. Wiesz, że nic nie płynie. Wiesz, że w środku coś cię dusi. A mimo to uparcie żyjesz tak, jakby wszystko było w porządku. Ale ja znam to, co się kryje za twoim uśmiechem. Znam to, czego nikt inny nie widzi. I właśnie dlatego przyszedłem. Bo nie chcę, żebyś przyzwyczaił się do pustki. Chcę widzieć cię wolnym. Czekasz na znak? Właśnie tu jest. Dzieje się teraz. To pilne. Nie dlatego, żeby cię nastraszyć, ale dlatego, że nie da się już tego odkładać. Odliczanie nie ustaje. Bitwy toczą się teraz. I musisz być częścią tego, co ja uwalniam nad twoim życiem. Niebo już zdecydowało się cię chronić, uzdrowić, przywrócić. Ale teraz wybór należy do ciebie. Albo się ustawisz na swoim miejscu, albo nadal będziesz patrzeć, jak wszystko stoi w miejscu. Nadszedł czas. I to nie będzie jak dawniej. Ja przemienię twój dom, twój umysł, twoją siłę. Podniosę to, co upadło. Przywrócę to, co myślałeś, że straciłeś na zawsze. Ale to wszystko wydarzy się tylko wtedy, gdy nie poddasz się w połowie drogi. Gdy oddasz mi wszystko, nie tylko część. Nie tylko wtedy, gdy jest ciężko. Teraz pytam cię, zignorujesz tę szansę? Nadal będziesz słuchać głosu strachu? Czy może uniesiesz głowę i powiesz, chcę tego, co Bóg ma dla mnie? Ten wybór definiuje to, co przyjdzie później. A jeśli podczas czytania tego poczułeś coś innego, jeśli twoje serce zaczęło bić szybciej, jeśli łzy chciały spłynąć, to dlatego, że twój duch zrozumiał. To dlatego, że niebo dotknęło czegoś w tobie. A jeśli to zrozumiałeś, to odpowiedz. Nie pustymi słowami.
Ale postawą. Napisz w komentarzu, wybieram oddać wszystko w ręce Boga. Zbyt długo próbowałeś zrozumieć coś, czego nie da się pojąć. Próbowałeś naprawić sam to, co tylko mój duch może przemienić. I wiesz, co się stało? Czas minął, dusza się zmęczyła, a pustka urosła. Urosła, bo oddaliłeś się od jedynego źródła, które naprawdę napełnia. Urosła, bo przestałeś wierzyć, że coś jeszcze może się wydarzyć. Urosła, bo wróg zasiał w twoim umyśle kłamstwo, że cię opuściłem. Ale dziś, przez tę wiadomość, mówię ci coś innego, ja nie odszedłem. Widziałem dokładny moment, w którym coś się w tobie złamało. Widziałem to ciche wołanie, uścisk. Widziałem, jak próbowałeś ukryć ból za uśmiechem, jak próbowałeś być silny, kiedy serce krzyczało. Widziałem każdą zatrzymaną łzę, każdą bezsenną noc, każdy ciężar na twojej piersi. A mimo wszystko jesteś tutaj. Nawet nie rozumiejąc wszystkiego, nawet nie wiedząc, jak zareagować, nadal tu jesteś. I to już mówi wiele. To mówi, że jest w tobie coś, co nie umarło. Coś, co piekło próbowało zgasić, ale się nie udało. Iskra wiary. Znak, że jeszcze wierzysz, choćby tylko trochę. A to wystarczy, żebym uczynił wszystko nowe. Bo nie potrzebuję, żebyś rozumiał wszystko już teraz. Potrzebuję tylko, żebyś pozwolił. Żebyś został. Żebyś powiedział, nie chcę już tak dalej żyć. Świat duchowy jest w ruchu. Toczy się teraz wojna i ty jesteś jej powodem. Jesteś celem, bo nosisz w sobie coś wielkiego. Bo twoje życie niesie namaszczenie, które łamie więzy. Niepokoisz piekło, nawet o tym nie wiesz. Dlatego te ataki. Dlatego ten nagły niepokój. Dlatego te kryzysy bez wyjaśnienia. Wróg próbuje cię zatrzymać, zanim przyjdzie przełom. Zanim przyjdzie odpowiedź. Zanim przyjdzie odnowienie. Ale ja nie pozwoliłem. I nie pozwolę. Już obalam to, co cię przygniatało. Już uciszam przeciwne głosy. Już oczyszczam twoją drogę. Potrzebuję tylko twojej odpowiedzi. Może pomyślałeś, że to tylko kolejny filmik, ale twój duch wie, że nie. Wie, że to jest ta chwila. To jest ta szansa. To jest teraz. Bo coś jest właśnie uwalniane z góry. Coś, co cię zaskoczy. Coś, co przyniesie porządek pośród chaosu. Coś, co dotknie samego korzenia tego, co od tak dawna cię boli. A jeśli nadal czujesz gulę w gardle, ucisk w sercu albo dziwną chęć, żeby po prostu uciec, to dlatego, że zło jest niespokojne. Próbuje wytrącić cię z drogi. Wie, że jeśli teraz powiesz tak, przegra. Wie, że jeśli dalej będziesz słuchać tego przesłania, ty przerwiesz cykl.
Złamiesz łańcuch. Zaczniesz się podnosić. Odzyskasz to, co straciłeś. Ale do tego musisz się opowiedzieć. Musisz pokazać niebu, że chcesz. Nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego. Nawet jeśli nie masz sił. Nawet jeśli się boisz. Bo odwaga to nie brak strachu. Odwaga to działanie pomimo drżenia. To trwanie pomimo ran. A ja wiem, jak bardzo jesteś poraniony. Wiem, że są w tobie miejsca, których nikt nie zna. Wiem, że są wspomnienia, które próbujesz wymazać, ale one nadal cię nawiedzają. Ja wiem. Ale wiem też, że to jest czas uzdrowienia. Czas oczyszczenia. Czas, by zetrzeć kurz z serca i zrobić miejsce na nowe. Dość już życia na przetrwanie. Dość już dni, które po prostu trzeba znieść. Stworzyłem cię, żebyś żył z celem. Z lekkością. Spokojem. Unikasz tego tematu, ale czas nadszedł. Chcę wejść w ten obszar, który najbardziej ukrywasz. Chcę dotknąć tego wspomnienia, które zakopałeś głęboko. Chcę przerwać cykl, który sprawia, że powielasz te same błędy, przyciągasz te same ciężary, wpadasz w ten sam ból. Ale nie zrobię tego bez twojej zgody. Bo miłość nie wdziera się siłą. Miłość czeka. I ja czekam. Czekam na twoje tak. Teraz odpowiedz mi, jak długo jeszcze będziesz się godzić na mniej, niż zostało ci obiecane? Jak długo będziesz chodzić z pochyloną głową, jakbyś urodził się po to, by być pomijanym? Jesteś dziedzictwem. Masz wartość. Nosisz moje imię. Ale nie wystarczy to wiedzieć, musisz też zacząć żyć tak, jakbyś o tym wiedział. Czas wybrać. Wybierz wolność. Wybierz powstanie. Wybierz, by uwierzyć jeszcze raz. Nieważne, jak bardzo zawiodłeś. Ja jestem większy niż twoje błędy. Nieważne, jak często byłeś odrzucany. Ja nigdy cię nie opuściłem. Nieważne, co inni mówili. To ja mam ostatnie słowo. A moje słowo brzmi, zacznij od nowa. Teraz wszystko zależy od ciebie. Bo ja już zstąpiłem. Już uwolniłem. Już ustanowiłem. Ale drzwi otwierają się od środka. I one wciąż są zamknięte. Więc powiedz mi, pozwolisz, by zło dalej pisało twoją historię? Czy oddasz mi klucz? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, pokaż to teraz. Pokaż, że chcesz wyjść z tego cyklu. Pokaż, że zrozumiałeś, co niebo próbuje dziś zrobić. Napisz w komentarzu, dość życia na przetrwanie, chcę żyć według Bożego planu.